Dzień dobry. Witam szanownych Państwa na dzisiejszej konferencji, która jest poświęcona przedstawieniu i omówieniu raportu siram. Został on przygotowany przez zespół niezależnych i międzynarodowych ekspertów oraz dotyczył kwestii naruszeń niezależności Najwyższej Izby Kontroli w ujęciu systemowym. Zanim nasi szanowni goście przedstawią swoje ustalenia, pragnę powitać i zarazem przedstawić uczestników dzisiejszego wydarzenia. Witam serdecznie Mariana Banasia, prezesa Najwyższej Izby Kontroli i gospodarza dzisiejszego wydarzenia.
Dobry.
Witam pana Ula Hoem, zastępcę dyrektora generalnego IDI Inicjatywy INTOSAI na rzecz rozwoju. Witam pana Benjamina Fuentes Castro, członka zespołu zajmującego się niezależnością najwyższych organów kontroli. Oraz witam Grzegorza Habra, wicedyrektora Departamentu Strategii Najwyższej Izby Kontroli. Korzystając z okazji, witam serdecznie naszych szanownych gości, w tym członków Społecznej Rady Doradczej powołanej przy prezesie Najwyższej Izby Kontroli, pana Dariusza Grabowskiego, Marka Toczka, Marka Kalbarczyka, Marka Czarneckiego, Andrzeja Anusz, Henryka Siodmok, Michała Wojciechowskiego, Adama Mariańskiego, Stanisława Kluzę. Witam serdecznie przedstawicieli mediów oraz pracowników Najwyższej Izby Kontroli. Witam również przedstawicieli doktryny oraz praktykujących prawników. Szanowni Państwo, zanim poproszę pana prezesa o zabranie głosu, pragnę poinformować Państwa, że po zakończeniu wystąpień przewidziano czas na zadawanie pytań w ramach konferencji. Tak jak już informowaliśmy wcześniej Państwa, zachęcamy do korzystania z zestawów do tłumaczeń. Szanowny Panie Prezesie, uprzejmie proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, witam bardzo serdecznie naszych gości, pana Ola Hoema, zastępcę dyrektora generalnego IDI, Inicjatywy INTOSAI na rzecz Rozwoju oraz pana Benjamina Castro, członka zespołu zajmującego się niezależnością najwyższych organów kontroli. Witam również bardzo serdecznie gości, w tym przedstawicieli mediów oraz Społecznej Rady Doradczej prowadzonej przez prezesa przy prezesie Najwyższej Izby Kontroli. Szanowni Państwo, od kilku miesięcy trwa proces badania i oceny niezależności Najwyższej Izby Kontroli od władzy państwowej w ujęciu systemowym. Długotrwałe i zorganizowane ataki na Najwyższą Izbę Kontroli zostały dostrzeżone przez międzynarodowe organizacje kontrolne i światowe zrzeszone w INTOSAI oraz eurosai, które z niepokojem postanowiły przyjrzeć się zaistniałej sytuacji. Na przestrzeni ostatnich przeszło 3 lat wielokrotnie informowałem władze oraz opinię publiczną w mediach, z jakimi utrudnieniami spotyka się Najwyższa Izba Kontroli.
Wskazywałem jednocześnie, że to nie chodzi o moją osobę czy moją rodzinę, które niestety nadal spotykają się z represjami, ale o Najwyższą Izbę Kontroli, o systemowe braki i luki, które utrudniają spełnianie konkretnej misji przez Najwyższą Izbę Kontroli oraz jej konstytucyjnych i ustawowych zadań. A chcę Państwu powiedzieć, że jednym z najważniejszych celów i misji Najwyższej Izby Kontroli jest stanie na straży grosza publicznego i poprzez nasze kontrole i raporty wpływanie na ulepszanie funkcjonowania instytucji rządowych i samorządowych. Grosz publiczny na czele, który pilnuje Najwyższa Izba Kontroli, nie jest własnością takiej czy innej opcji politycznej, która spełnia władzę, ale jest własnością obywateli. Proszę Państwa, biorąc pod uwagę te działania, które są skierowane przeciwko Najwyższej Izbie Kontroli, należy stwierdzić, że powodują one znaczne obniżenie rangi Najwyższej Izby Kontroli na arenie międzynarodowej. Jednocześnie chcę wskazać, że Najwyższa Izba Kontroli zarówno w eurosai, jak i w intosai cieszy się dużym szacunkiem i autorytetem, a wyrazem tego jest, proszę Państwa, wygrany konkurs przez Najwyższą Izbę Kontroli przeprowadzenia audytów Interpolu, który zrzesza wszystkie policje świata. To jest wielkie osiągnięcie przez Najwyższą Izbę Kontroli, a jednak trzeba zwrócić uwagę, że media publiczne w Polsce tego nie odnotowały. A przecież w ten sposób budujemy nie tylko autorytet Najwyższej Izby Kontroli, ale również rangę naszego państwa. Proszę Państwa, dzisiaj nasi szanowni goście zaprezentują podsumowujący raport i ustalenia Międzynarodowego Zespołu Ekspertów, którzy przedstawią Państwu dzisiaj swoje ustalenia. Już w tej chwili chciałem panom podziękować za ich zaangażowanie i całego zespołu ekspertów, który właśnie przygotował ten raport. Dziękuję Państwu za uwagę.
Mr. President, ladies and gentlemen, first of all, I would like to thank you for this opportunity to brief you on the report prepared by the INTOSAI Development Initiative on the SAI Independence Rapid Advocacy Mechanism requested by the Supreme Audit Office of Poland, the NIK.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, przede wszystkim chciałbym podziękować za tę możliwość przedstawienia Państwu raportu przygotowanego przez Inicjatywę do Spraw Rozwoju. To jest mechanizm szybkiego orzecznictwa na rzecz niezależności NOK, wnioskowany przez władze polskiego NOK, czyli NIK-u.
I would like to start by providing you with some background information on the IDI and what the SIRAM, or the SAI Independence Rapid Advocacy Mechanism, is about.
Przede wszystkim przedstawię tło i zarys informacji dotyczących IDI i tego, czym jest siram, mechanizm szybkiego orzecznictwa na rzecz niezależności NOK.
The INTOSAI Development Initiative, or IDI, is part of INTOSAI, the International Organization of Supreme Audit Institutions, which is a global membership organization of Supreme Audit Institutions with 195 members, and which consider Supreme Audit institutions to require to be professional, independent, relevant, resilient, in order to deliver value to its citizens.
IDI, Inicjatywa na rzecz Rozwoju INTOSAI, jest częścią INTOSAI, Międzynarodowej Organizacji Najwyższych Organów Kontroli. To jest organizacja posiadająca członków na całym świecie i jest ich 195. która uważa najwyższe organy kontroli za organy, które muszą być profesjonalne, niezależne, zasadne, odporne, po to, aby mogły dostarczać wartości obywatelom danych krajów.
IDI is established as an integral part of the INTOSAI community and is unique in its mandate to serve the needs of SEIs while not being tied to any country's specific geographical or political interest.
IDI ustanowione zostało jako integralna część społeczności INTOSAI i ma wyjątkowy mandat, mianowicie służy potrzebom NOK-ów, które w sposób niezwiązany z interesami geograficznymi, politycznymi i jakimikolwiek innymi.
This makes IDI a trusted partner of SEI and global stakeholders.
Jest w związku z tym on zaufanym partnerem wszystkich NOK-ów i członków INTOSAI.
Aligned to INTOSAI priorities, IDI has developed a strategy to advocate for the independence of supreme audit institutions from different angles.
Jeśli chodzi o priorytety INTOSAI, IDI zgodnie z nimi opracował strategię na rzecz rzecznictwa niezależności NOK-ów
The concept of independence must be understood in the light of INTOSAI's independence principles, which are encapsulated in Lima and Mexico Declaration.
z różnych punktów widzenia. Koncepcja niezależności rozumiana musi być jak w świetle zasad niezależności, które zostały uwzględnione w deklaracjach z Meksyku i z Limy.
These principles have been acknowledged by the UN through two UN declarations and give us the basis to assess whether specific developments in the environment of an SEI represent a threat to its independence.
Zostały one rozpoznane przez ONZ i są podstawą oceny konkretnych wydarzeń, które mogą stanowić zagrożenie dla ich niezależności, dla niezależności NOK-ów.
The 8 principles of the Mexico Declaration are the following.
8 zasad deklaracji z Meksyku wygląda jak następuje.
The existence of an appropriate and effective legal framework, meaning constitutional, statutory, and legal framework, and the de facto application and provision of its framework.
Istnienie odpowiedniego i skutecznego zasadu ram prawnych, czyli ramy konstytucyjne, ustawowe i prawne, i skuteczne wdrażanie i zapewnienie tych ram.
The independence of the heads of SEIs and the members in a collegial setup, including security of tenure, legal immunity in the normal discharge of their duties.
Niezależność kierownictwa NOK-ów i członków na zasadach kolegialności. Chodzi tutaj o odpowiednią kadencję i możliwość wykonywania obowiązku.
A sufficient broad mandate and full discretion in the discharge of SI functions.
Odpowiednio szeroki mandat i pełna dowolność w wykonywaniu funkcji NOK-u.
Unrestricted access to information, the right and obligation to report on their work, the freedom to decide the content and timing of audit reports and to publish and disseminate them.
Nieograniczony dostęp do informacji, prawo i obowiązek sprawozdania z pracy, dowolność w decyzji, jeśli chodzi o treść i moment wydania raportu i możliwość publikowania i szerzenia go.
The existence of effective follow-up mechanisms on SI recommendations.
Istnienie odpowiednich mechanizmów następczych, jeśli chodzi o zalecenia NOK-u.
Financial and administrative autonomy and the availability of appropriate human, material, and monetary resources.
Autonomia finansowa i administracyjna oraz dostępność odpowiednich zasobów ludzkich i pieniężnych.
In the context of the fulfillment of the Mexico Declaration principles, IDI established a reactive approach to advocacy for the independence of SEIs, which is reflected in the SAI Independence Rapid Advocacy Mechanism.
W kontekście wypełnienia zasad deklaracji z Meksyku IDI ustanowił podejście reaktywne, jeśli chodzi o rzecznictwo na rzecz niezależności NOK-ów i to jest właśnie podsumowane w ramach mechanizmu siram.
This is aimed at supporting SEIs which perceive that their independence is being threatened.
Jego celem jest wspieranie NOK-ów, które postrzegają zagrożenia dla swojej niezależności.
The SIRAM process consists of four stages.
Proces siram składa się z czterech etapów.
The first step is the information gathering, where it takes place IDI receives a report of a threat to or a breach of SEI independence by the SAI itself or by external stakeholders.
Pierwszym etapem jest zbieranie informacji. Ma to miejsce wtedy, kiedy IDI otrzymuje doniesienie o zagrożeniu bądź też naruszeniu albo ze strony samego NOK-u, albo ze strony interesariuszy zewnętrznych.
If the report comes from external stakeholders, it's necessary for us to that the head of SAI agrees to the initiation of the SIRAM case.
Jeśli taki raport czy zgłoszenie pochodzi ze strony niezależnej, zewnętrznej, konieczne jest, aby prezes NOK-u zgodził się na rozpoczęcie takiej sprawy siram.
The second state is the assessment stage.
Drugi etap to jest etap oceny.
In this part of the process, IDI obtains evidence to determine whether the reported threats are linked to the Mexico Declaration Principle.
W tym procesie IDI otrzymuje dowody, uzyskuje dowody, żeby ustalić, czy zgłoszone zagrożenie ma związek z jakąkolwiek z zasad deklaracji z Meksyku.
The type of evidence that we gather includes official documents of the SEI related to the case, law and regulation, external studies and analysis on the SEI and the country context, as well as testimonies from stakeholders, including the executive and the legislative branch.
W trakcie dochodzenia gromadzi się urzędowe dokumenty, ustawy, przepisy, zewnętrzne analizy, badania NOK-u w kontekście danego kraju, jak również oświadczenia interesariuszy, w tym w gałęzi władzy wykonawczej i ustawodawczej.
The third phase is the response phase.
Trzecia faza to jest faza reakcji, odpowiedzi.
In this phase, IDI issues a response based on the result of the assessment.
I w tej fazie IDI wystosowuje swoją odpowiedź, reakcję w oparciu o ocenę.
The type of response depends on the circumstances of each case.
Typ takiej reakcji oczywiście zależy od okoliczności.
The objective of the response of the IDI is to contribute to improving conditions on the independence of the SEI.
Celem takiej reakcji, odpowiedzi jest wpływ na poprawę warunków pod kątem niezależności NOK-u.
The report that we are presenting today is the response from the IDI for this SIRAM process.
Raport, który będziemy prezentować dzisiaj, jest właśnie taką reakcją IDI w tej sprawie, w tym przypadku siram.
The fourth state is the follow-up stage, where we will monitor the effect of the SIRAM response and analyze the need of additional measures.
Czwarty etap to etap następczy, w trakcie którego monitorujemy wpływ odpowiedzi siram i analizujemy ewentualną potrzebę podjęcia dalszych działań.
In this case, the follow-up process will mean to keep track on the impact of this report.
W tym przypadku będziemy śledzić wpływ, jaki będzie miał ten raport.
Now, I would like to explain a bit about the applied methodology of our assessment and the results of the report.
Teraz chciałbym wyjaśnić pokrótce stosowaną przez nas metodologię oceny i wyniki naszego raportu.
Our methodology is based on three premises.
Nasza metodologia opiera się na trzech przesłankach.
The first one is that the results of our report must be objective and unbiased.
Po pierwsze, wyniki naszego raportu muszą być obiektywne i nie podlegać żadnym wpływom.
In particular, our conclusions must be supported by sufficient and appropriate evidence, including the relevant legislation, official document related to the case, as well as written and oral testimonies from stakeholders, and, if necessary, the opinion of external experts.
Konkretnie wspierać musi je wystarczający i stosowny materiał dowodowy, w tym odpowiednie prawodawstwo, urzędowe dokumenty związane ze sprawą, jak również oświadczenia pisemne i ustne interesariuszy. I w razie konieczności również opinia zewnętrznych ekspertów.
It is important to note that the evidence obtained from the participation of external stakeholders is crucial to generate a credible and transparent process beyond the point of view of the Supreme Audit Office.
Ważne jest, abyśmy wiedzieli, że uzyskane dowody w związku z uczestnictwem zewnętrznych interesariuszy są konieczne, żeby wygenerować wiarygodny i przejrzysty proces, który będzie wiarygodny również poza konkretnym NOK-iem.
The second premise is that the SIRAM process must focus on the institution and not the individuals.
Druga przesłanka polega na tym, że proces siram skupiać się musi na instytucjach, a nie na osobach.
Our goal is to advocate for the independence of the Supreme Audit Institution in line with the principle provided by the Lima and Mexico Declaration.
Naszym celem jest rzecznictwo na rzecz niezależności Najwyższego Organu Kontroli zgodnie z zasadami przedstawionymi w deklaracji z Meksyku i z Rimy.
And the third premise that the SIRAM process is neither an assessment of the performance of the Supreme Audit Institution nor the government.
Trzecia przesłanka. Proces ten nie jest oceną, ani oceną wyników osiąganych przez NOK, ani przez dany rząd.
This SIRAM process was initiated upon a written request submitted by Mr.
Ten proces siram został uruchomiony na wniosek pisemny pana Mariana Banasia, który
Marian Banaś, President of NIK, in his capacity as the head of the SAI, which is a member of INTOSAI.
To determine the scope of the case, in addition to analyzing Mr.
Występował w roli prezesa NOK-u, który jest członkiem INTOSAI. Aby ocenić tę sytuację, analizowaliśmy komunikaty pana Banasia, ale dokonaliśmy również przeglądu dokumentów złożonych przez NIK, takie jak wnioski przedstawione przez NOK w Sejmie.
Banaś's communication, we reviewed other documents submitted by the NIK, such as the motions presented by the SAI to the lower chamber, the CM, for the appointment of the NIK Council, the notification of the SAI for the follow-up of the audit reports, and the summary prepared by NIK on the restrictions faced by conducting their audits.
Jeśli chodzi o powoływanie członków kolegium, również przedstawiliśmy raport, dodatkowe dokumenty i oświadczenia stron zainteresowanych.
Additionally, we also reviewed the written testimonies from the Deputy Secretary of the lower chamber and the Marshal of the Senate.
Ponadto przejrzeliśmy również oświadczenia wiceprzewodniczącego, wicesekretarza Sejmu i marszałka Senatu.
After evaluating this information, we decided that the assessment would be address three potential infringements to the Mexico Declaration Principle.
Po dokonaniu oceny tych informacji zdecydowaliśmy, że ocena będzie mierzyć się z trzema potencjalnymi naruszeniami deklaracji z Meksyku.
First, there is a significant delay in the appointment of NIK officials, the members of the Council of NIK and the NIK Director General.
Po pierwsze, istnieją znaczące opóźnienia, jeśli chodzi o powoływanie członków dyrektora generalnego i członków kolegium NIK-u.
Second, interference faced by NIK and its auditors in conducting specific audits.
Druga sprawa to są zakłócenia, przed jakimi stoi NIK i jego kontrolerzy, jeśli chodzi o przeprowadzanie konkretnych kontroli.
And third, financial limitations faced by the NIK.
I trzecia, ograniczenia finansowe, przed którymi stoi NIK.
In addition to evidence mentioned before, our analysis was completed by the interaction with legal practitioner and in-person interviews with the Deputy Chair of Foreign and European Union Affairs Committee and the Chair of the State Audit Committee in the Senate.
Poza wymienionymi wcześniej dowodami, nasza analiza zawierała również interakcję członków Komisji Unii Europejskiej do Stosunków Międzynarodowych i Komisji w Senacie oraz ekspertów, teoretyków i praktyków prawa.
The assessment on the compiled evidence allows us to determine that there is an infringement of Principle 2 of the Mexico Declaration related to delay of appointments of NIK officials.
Doszliśmy do wniosku, że doszło do naruszenia zasady drugiej deklaracji z Meksyku, która wiąże się z opóźnieniem w powoływaniu urzędników NIK.
In particular, our report highlights the lack of appointments threaten the full implementation of the constitutional principle of collegiality under which NIK should function.
W szczególności raport nasz podkreśla brak powołania, co wiąże się z niemożliwością pełnego wdrożenia konstytucyjnej zasady kolegialności i zakłóca funkcjonowanie NIK.
In addition, this delay has technical implication as the Council looks after tasks linked to the quality control of audit reports.
Ponadto opóźnienia te mają implikacje techniczne, ponieważ kolegium zajmuje się zadaniami związanymi z jakością kontroli, kontrolą jakości przeprowadzanych audytów.
Likewise, the delay in the appointment of the Director General has implied the reallocation of time and resources, which means an external interference on the operation of the SAI.
I również kwestia realokacji zasobów i czasu oznacza, że zakłócone są wewnętrzne możliwości działania NOK-u.
The limitation to access the premises of auditees, the delay and refusal from audited entities to provide necessary information, and the procedures initiated against the staff of the SAI for supposedly having exceeded their authority represent the threat to the fulfillment of Principle 3, sufficient broad mandate and full discretion, and Principle 4, unrestricted access to information for the proper discharge of the statutory responsibility.
Ograniczenia, jeśli chodzi o dostęp do lokali organów kontrolowanych, opóźnienia i odmowa przedstawiania koniecznych informacji przez podmioty kontrolowane, jak również wznowienie procedur wobec pracowników NIK-u za rzekome przekroczenie uprawnień, również stanowi naruszenie zasady trzeciej i zasady czwartej, która polega na nieograniczonym dostępie do informacji po to, żeby NOK mógł wykonywać swoje statutowe obowiązki.
The budget cuts faced by the SAI have indeed a negative impact on the ability of NIK to fully perform its mandate and contribute to accountability.
Cięcia budżetowe, przed jakimi stoi NOK, również mają istotny negatywny wpływ na możliwość wykonywania swojego mandatu przez NIK i jego wkład w rozliczalność.
However, since there is no interference from the executive in the reductions of NIK's budget, we cannot conclude that these cuts constitute an infringement of the Principle 8 of the Mexico Declaration.
Jednak, ponieważ nie ma tu ingerencji ze strony władzy wykonawczej w redukcję budżetu NIK, nie mogliśmy dojść do wniosku, że te cięcia stanowią naruszenie zasady ósmej deklaracji z Meksyku.
As is pointed out in our report, we encourage the relevant stakeholders to take necessary action to uphold the independence of NIK and optimize its contribution to accountability, including appointing members of the council, providing timely access to information, and finding ways to provide the appropriate level of financial means to the SII.
Jak przedstawiliśmy w naszym raporcie, zachęcaliśmy odnośnych interesariuszy do tego, żeby podejmowali konieczne działania, żeby wspierać niezależność NIK-u i żeby wspierać jego wkład w rozliczalność. W tym chodzi tutaj o powoływanie członków kolegium, zapewnianie odpowiedniego dostępu do informacji i zapewnianie odpowiednich zasobów finansowych na rzecz funkcjonowania NIK-u.
Finally, I would like to emphasize that IDI stands ready to support any initiative or process aiming at strengthening these aspects of the legal framework as part of the follow-up stage of the SIRAM process.
Chciałbym wreszcie podkreślić, że IDI gotowe jest wspierać jakąkolwiek inicjatywę czy jakikolwiek proces, który miałby wzmocnić te aspekty ram prawnych w etapie następczym procesu siram.
Thank you for your attention.
Dziękuję Państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, w tym momencie przechodzimy do miejsca, w którym mogą Państwo zadawać pytania. Zachęcamy do zachowania formuły dwóch pytań na redakcję. Oczywiście jesteśmy również do Państwa dyspozycji po samej konferencji. Bardzo proszę.
Witam, Artur Molenda, TVN24. Pytanie do prezesa Mariana Banasia. Panie prezesie, zakończyliście kontrolę programu Willa Plus. Jakie wnioski płyną po kontroli?
Panie redaktorze, ja chciałem zwrócić uwagę, że dzisiaj jesteśmy tutaj po to, aby się zastanowić nad utrudnieniami, które zostały wprowadzone w wykonaniu zadań przez Najwyższą Izbę Kontroli ze strony władzy. Więc bardzo proszę, skoncentrujmy się dzisiaj właśnie na temacie, który jest przedmiotem dzisiejszej konferencji.
Nie odpowie pan na to pytanie. To jest dobra okazja.
Panie redaktorze, przepraszam, bardzo prosimy o trzymanie się formuły tematu dzisiejszej konferencji. Ja oczywiście jestem do Pana dyspozycji po konferencji.
Dzień dobry, Krzysztof Zasada, Radio RMF. Panie prezesie, mógłby pan podać przykłady ograniczeń, które potwierdził ten raport, ograniczeń dostępu kontrolerów do kontrolowanych miejsc? Bo no wiemy, to jest kontrola między innymi w Orlenie, ale jakie jeszcze są to kontrole?
Panie redaktorze, no jest kilka takich jednostek, które właśnie nam utrudniają bądź nie udostępniają wejście na kontrolę. Oprócz Orlenu i Fundacji Orlenu mamy jeszcze Polską Fundację Narodową, mamy jeszcze KNF i parę po prostu jeszcze innych. Także to jest dosyć powszechny tutaj zabieg, aby właśnie kontrolerom utrudniać podejmowanie kontroli bądź też przekazywanie im z dużym opóźnieniem, jeśli chodzi o materiały i dokumenty z tych kontroli.
A jaki wpływ na funkcjonowanie Izby mają te opóźnienia i niemożności no, doprowadzenia do tego, by decyzje wszystkie były podejmowane kolegialnie, czyli chodzi mi o wybory członków kolegium.
No, jeśli chodzi o wybory, no to ma poważne konsekwencje, dlatego że to wpływa na opóźnienie w ogóle terminu wykonania zadań planowych. Zadania planowe są przygotowane dużo wcześniej i te kontrole muszą być wykonane zgodnie właśnie z postanowieniami kolegium, ale mamy tutaj przecież Plany kontroli z wniosków posłów, senatorów, obywateli, które są zatwierdzane i później muszą być realizowane poprzez właśnie utrudnianie mianowania członków kolegium. No czasem te kolegia muszą się odbywać z opóźnieniem albo też no, w przypadku, kiedy jedna z osoba po prostu nie może, czy dwie osoby nie mogą uczestniczyć w takim kolegium, w takim gronie, tak, kolegialnym. Więc to ma bardzo ważny i poważny wpływ, no zwłaszcza jeśli chodzi o ten okres tutaj już nadchodzący, kiedy się okaże, że właściwie kolejne osoby będą musiały odejść z kolegium ze względu na termin, który upłynął, jeśli chodzi o okres pełnienia tej funkcji.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Marek Czarnecki, członek Rady Społecznej przy prezesie NIK. Panie prezesie, czy ten raport, który dzisiaj został przedstawiony, zostanie przesłany do Sejmu, do pana premiera?
No oczywiście to jest bardzo poważna sprawa, jak Państwo żeście usłyszeli, tu są konkretne naruszenia przynajmniej czterech ważnych zasad wypływających właśnie z deklaracji meksykańskiej dotyczącej naruszenia niezależności Najwyższej Izby Kontroli. Mamy ten pierwszy dotyczący właśnie braku mianowania członków kolegium, czy niedopuszczania pracowników Najwyższej Izby Kontroli do właściwych spółek Skarbu Państwa, które dysponują no, dużym udziałem Skarbu Państwa, co jest absolutnie niedopuszczalne z uwagi na przepisy, które wyraźnie mówią, że spółki Skarbu Państwa, ale każda spółka, nawet prywatna, która ma środki publiczne, no, jest zobowiązana, musi się poddać kontroli. A tutaj mamy ewidentne przypadki właśnie odmawiania takiej kontroli. No, kolejna rzecz to jest ograniczenia naszego budżetu. Przecież to jest prawie 30% różnicy pomiędzy wynagrodzeniami, jeśli chodzi o pracowników ministerstw czy sędziów, prokuratorów, a naszymi pracownikami. Przykładowo no, ostatnio podjęto decyzję, że podwyżki w inspekcji pracy wyniosą 15%, a 15% w naszym przypadku obniżono ich to tylko 7-8%. Już nie mówię o tej różnicy 30%. Także proszę Państwa, te ustalenia tutaj mają bardzo ważne znaczenie, bo zostały właśnie zbadane przez międzynarodową organizację wysokiej klasy ekspertów, więc mam nadzieję, że z tego zostaną wyciągnięte wnioski ze strony rządzących i tutaj sytuacja się zdecydowanie powinna poprawić, bo to wpływa również na, tak jak powiedziałem, na autorytet naszego państwa i pracę, którą wykonujemy nie tylko u nas, ale na arenie międzynarodowej.
Bardzo proszę o kolejne pytanie.
Dariusz Grabowski, członek Rady. Panie prezesie, o ile wiem, opinia międzynarodowa o Najwyższej Izbie Kontroli jest bardzo korzystna i do tej pory w wielu wypadkach właśnie Najwyższa Izba Kontroli była proszona o kontrolowanie różnych międzynarodowych instytucji. Czy ten stan, o którym pan dzisiaj mówił i pana koledzy z organizacji międzynarodowych, może mieć wpływ na to właśnie, jak będzie postrzegana Najwyższa Izba Kontroli w ujęciu międzynarodowym? Dziękuję.
No oczywiście tutaj ten raport będzie korzystny, jeśli chodzi o Najwyższą Izbę Kontroli, bo pokazuje, że racja i prawda jest po stronie Najwyższej Izby Kontroli i my się tutaj spotykamy z utrudnieniami. Tym bardziej, że wykazujemy się wielką fachowością i kompetencją, jeśli chodzi o pracę właśnie również w projektach międzynarodowych. Takie projekty robimy w Jordanii, w Palestynie, no i również ten najważniejszy, o którym wcześniej wspomniałem, w Interpolu. Tak? To, proszę Państwa, było wiele państw, które startowały, chciały robić ten audyt. To jest przecież prestiżowa sprawa dla każdego państwa i myśmy ten konkurs wygrali. No to świadczy o tym, jak naprawdę na wysokim poziomie mamy fachowców i to wpływa również na autorytet i nominację naszego państwa i jego szacunek na arenie międzynarodowej i światowej.
Czy są jeszcze jakieś pytania?
Mam pytanie do panów z organizacji, która przygotowała dzisiejszy raport. Chciałbym panów zapytać, czy tego rodzaju naruszenia, z jakimi panowie spotkali się w przypadku Najwyższej Izby Kontroli w Polsce, czy tego rodzaju naruszenia często występują w tego rodzaju organizacjach w innych państwach?
Thank you for the question.
Dziękuję bardzo za to pytanie.
The case of Poland is unfortunately not unique.
Przypadek Polski niestety nie jest jedyny
And unfortunately, we also see that this is happening more and more often, I would say, and it's linked to democratic backsliding and other issues.
i niestety widzimy, że to się zdarza coraz częściej, nawet bym powiedział, w innych krajach.
But we don't have necessarily data on saying that how many SEIs are facing the different challenges when it comes to independence.
Ale nie mamy niezbędnych danych, żeby powiedzieć dokładnie, ile NOK-ów musi się zmierzyć z tego typu trudnościami, jeśli chodzi o niezależność ich działania.
But we see kind of a global trend that
Natomiast widzimy taki ogólny trend, w którym NOK-i zmagają się z coraz większą liczbą działań ograniczających ich niezależność i z pogwałceniem zasad z Meksyku.
SEIs are more and more facing challenges to their independence, whether it's in the different aspects of these Mexico principles, also in Europe. This is not a unique case for European.
To nie jest jedyny przypadek.
Dziękuję bardzo. Nie widzę więcej pytań, także szanowni państwo, bardzo dziękujemy za udział w dzisiejszej konferencji. Dziękuję panie prezesie, dziękuję naszym szanownym gościom.
Dziękuję bardzo.